Można powiedzieć, że sztandar Róży Marii Barbary Griffin von Thun und Hohenstein można wyprowadzić z Parlamentu Europejskiego. Po piętnastu latach europoseł Thun nie dostała się ponownie do Parlamentu Europejskiego. Dostawała się zawsze z list Koalicji Obywatelskiej, wystarczyło wystartować z list tworzonych między innymi przez Szymona Hołownię i proszę bardzo. I mamy klops. Klops Trzeciej Drogi, klops Lewicy, totalna porażka. Donald Tusk zjada ich, zabiera im elektorat. A dlaczego? Bo te komitety, te partie są nijakie, nijakie. I o tym będzie nowa analiza polityczna. Zapraszam. Witam Państwa, szanowni Państwo, na kanale Analiza Polityczna. Zachęcam do subskrybowania tego kanału, dodawania łapek w górę, dodawania komentarzy, bo to pomaga w budowaniu dobrego algorytmu. Razem stwórzmy wielki konserwatywny kanał w polskim YouTubie. To bardzo ważne, żebyśmy byli ważną, merytoryczną siłą komentującą politykę. Podkreślam, merytoryczną, bez hejtu, bez wulgaryzmów, bez pomawiania kogokolwiek. Komentujemy politykę i mówimy wszystko, co jest ważne dla konserwatystów. I mm, no, muszę skomentować w ogóle w osobnym materiale wynik Trzeciej Drogi i Lewicy, bo y, mówiło się od wyborów parlamentarnych. Tusk was zje. Tusk was zje, on wam rozbroi partię, on wam zabierze poparcie i proszę bardzo, jak to się sprawdziło przed tymi wyborami. Jak Tusk skomentował wyniki wyborów? Między innymi tak, że proszę bardzo, to jest lekcja dla niektórych, że nie można układać się ze złem. Tak Tusk powiedział, tak Tusk napisał. No tak, bo oczywiście yy, ktokolwiek chciałby cokolwiek współpracować, wymienić się myślami, projektami z PiS-em, ten współpracuje ze złem. No i Tusk, proszę bardzo, zrobił co chciał. Najpierw namawiał, że nie trzeba już na lewicę, nie trzeba już na trzecią drogę, że jesteśmy jako Koalicja Obywatelska, głosujcie na nas, bo jesteśmy jedną dużą siłą. Potem mamy kilka dni temu ten bardzo mocny strzał w sprawie zamkniętych żołnierzy i śmierci żołnierza, strzał we Władysława Kosiniaka-Kamysza, bardzo mocny strzał w P S L, a tym samym w trzecią drogę. Poparcie po prostu dla trzeciej drogi totalnie spadło względem wyborów do Parlamentu Krajowego ubiegłorocznych. I to I to, I to przechwycił Tusk. I tutaj Tuskowi trzeba oddać co jemu. Zrobił to skutecznie. Zabrał poparcie trzeciej drodze. Podobnie jak zabiera lewicy, bo lewica jest nijaka. Tusk też mówi o prawach kobiet, też mówi o pigułce dzień po, też mówi o aborcji, jednak robi to w zupełnie innym stylu i zupełnie inny sposób niż mówi lewica, która, proszę bardzo, lewica, która ma wspierać prawa kobiet, No, wprowadziła jedną kobietę do Parlamentu Europejskiego, ale jednak dwóch mężczyzn. Lewica, która mówi o prawach kobiet, ma liderę, wśród liderów samych mężczyzn. Wicemarszałkiem Sejmu jest mężczyzna, wicepremierem z ramienia Lewicy jest mężczyzna. To wszystko jest takie nijakie, niewiarygodne. Lewica się zajmuje tylko sprawami światopoglądowymi, a nie konkretami. I to jest problem Lewicy. Ja chyba miesiąc temu rozmawiałem z senatorem Lewicy, Piotrem Woźniakiem, który między innymi za to krytykuje Lewicę, że Lewica powinna wrócić do swoich korzeni, a nie zajmować się tym, czym się zajmuje, bo w przeciwnym razie Lewica po prostu zostanie ta mądrzejsza, wchłonięta przez Koalicję Obywatelską. No i proszę bardzo, wchłania koalicja polityków, może jeszcze nie bezpośrednio, chociaż mentalnie niektórzy już są w Koalicji Obywatelskiej, pomimo że w, w, w legitymacjach partyjnych mają Lewicę, i wchłania już elektorat Lewicy. Dzisiaj rozmawiałem z Markiem Sawickim, dzisiaj w poniedziałek powyborczy, i Marek Sawicki powiedział wprost, nie można być mniejszą Platformą albo mniejszym PiS-em, bo wyborcy zawsze wybiorą większego gracza, większą partię. Marek Sawicki mówi mi, trzeba, ten cały, cały wywiad jest na portalu Do Rzeczy, zapraszam. Trzeba się odróżniać, trzeba spełniać obietnice wyborcze. Sawicki podkreśla, obiecaliśmy wyborcom coś innego, trzecią drogę, coś lepszego. A tymczasem, tu też cytat z Sawickiego, niektórzy politycy trzeciej drogi zaczęli się prześcigać w radykalizmie z politykami P O i PiSu. I proszę bardzo, odeszli wyborcy od trzeciej drogi. No, to wszystko tak wygląda. No niestety, trzecia droga, boi się Szymon Hołownia i Władysław Kosiniak-Kamysz reakcji Donalda Tuska. Obawiają się tego działania Donalda Tuska. Są nijacy, dali się po prostu zgnieść Tuskowi. Taka jest prawda. I przez to trzecia droga kuleje i ma problemy. Jeżeli trzecia sytuacja w trzeciej drodze się nie poprawi, no to niestety, ale nie wróżę im dobrej przyszłości. Zresztą te wybory do Parlamentu Europejskiego też całkowicie przekreślają yy, jakiekolwiek marzenia Szymona Hołowni na drodze do prezydentury, bo gdyby, gdyby miał jakiekolwiek szanse, to i wynik trzeciej drogi byłby o wiele lepszy. A tak wyborcy będą trzecią drogę, w tym Hołownię, kojarzyć z porażką. Podobnie zresztą Lewica. Jeżeli Lewica się nie otrząśnie, to spadnie pod próg. No jeżeli Lewica ma dziś twarz Anny Marii Żukowskiej, która potrafi bluzgać koalicjantów na Twitterze, potrafi pisać jakieś bzdury o tym, że ona kapslem otwierała butelki po piwie i tak dalej, to wyborcy nie chcą takiej lewicy, bo część tych lewicowych po prostu postulatów i tak im zabiera i jak coś zrealizuje Prawo i Sprawiedliwość, podwyżka kwoty minimalnej, polityka socjalna i tak dalej, to PiS to wszystko obsługuje. Jeżeli ktoś jest wyborcą, takim wyborcą lewicy. To więc co ma do zaufania, do zaoferowania lewica? Katarzynę Kotulę, która sobie tańczy i biega do muzyki Beyoncé? No, sorry, ale tak to nie powinno wyglądać. Dziękuję za uwagę na dziś. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.